Cześć. Tak jak widzicie, już tutaj sprzęt chodzi, rozgrzewa się. Zaraz będę ciął deski pod szalunek. Najpierw słupki sobie potnę, później będę przypasowywał deseczki i będziemy jechać z koksem. Żeby się łatwiej wbijały, robię sobie takie zapałeczki zaostrzone. Bardzo myślę, jest to proste i, i przydaje się. A tutaj niestety, przepraszam, jedną ręką, bo drugą trzymam telefon, wychodzi słabo. I teraz i drugą stronę. I tym sposobem mamy tak zaostrzony palik, który będzie łatwiej wbić szalunkiem. I tak właśnie te wszystkie tutaj jadą, a później prawdopodobnie jeszcze kilka będę musiał później dociąć, ale nie chcę ściąć na zapas, bo później zostaną mi takie kawałki i nie będzie z nimi co robić. Także lepiej jest po prostu dociąć w razie potrzeby. No i później będzie zabawa, tak? Będziemy brali deseczki trzydzieści centymetrów, wysokość ławy to jest trzydzieści centymetrów i będziemy odmierzać, przybijać. No i później ten szalunek będziemy ustawiać po zewnętrznych i po wewnętrznych prętach, które żeśmy nabijali. Tak, po zewnętrznym i po wewnętrznym. Po zewnętrznym i po wewnętrznym. I to samo tutaj. Zewnętrzny narożnik i wewnętrzny narożnik.
Troszeczkę teraz się z powrotem wziąłem za e, szalunki. Tutaj mam przygotowane stanowisko. Jest poziom zero wyznaczony. Tutaj jest styczka z końcóweczką, gdzie biegam. Przykładam do szalunku i tak robię. Szalunki mam w tej chwili na czterdzieści centymetrów zbite, czyli dziesięć chudziaka plus trzydzieści e, ławy. I będę tak poziomuję do góry, e, do góry szalunku, tak żeby był na żądanej wysokości, się kończyła ława. No i tak robię, że robię zewnętrzne, e, zewnętrzny szalunek. Od środka później będzie tylko postawiony na dziesiątka na początku, żeby zrobić chudziaka, żeby łatwiej się sypało z taczki, później ubijało, a na koniec przyjdą tutaj też wysokie, e, wysokie szalunki. Jak widzicie, jest już tutaj wygładzone, jeszcze nie jest e, zagęszczone. Na razie jest tylko poziom złapany. No i oczywiście nie byłoby budowy, gdyby nie było niespodzianek, czyli właśnie tutaj mamy raz, dwa, tutaj jest jeszcze trzeci duży taki kamyczek. Dwa już wyrzuciłem, to co się dało. No z tymi będzie trochę problem, bo to raczej e, tu się sam z tym nie uporam. Zobaczymy z jakąś pomocą, a jak nie, to trzeba będzie kombinować jakiś ciężki sprzęt do tego, żeby to wyciągnąć, poruszyć chociaż i przetoczyć kawałek. No jak to się mówi, dramatycznie, ale zobaczcie, jaka jest różnica. W jednym narożniku czyściutki piaseczek, tak za tą hałdą, tam gdzie widzicie pod szambo, tam jest sama glina, a w tym narożniku z kolei piękny piach, czyli żwir, jak to woli. Także no, wszystko tu można znaleźć. Wszystko tu można znaleźć, może jak widać po przekroju trochę takiej gleby iłów jest tutaj tych bielszych, a tak to generalnie jest czysty, żywy, piękny piaseczek, czyli pospółka po budowlanemu. O, tam właśnie jeden, jak widzicie, został wyłupany. Został po nim tylko dół. No ale niestety to nie wszystko. Także no, zdarzają się i takie nieprzewidziane sytuacje. Po paru dniach nieobecności na budowie dalej walczę z szalunkiem niestety. Jak widzicie, trochę tu sobie podrównałem szpadelkiem, podsypałem, żeby było na równo z Dołem, no mniej więcej na równo, bo to nie apteka, to i tak będzie chudziak dziesięć centymetrów, także pół centymetra w to czy we w te to nie ten, nie z-, będzie szkodzić. No to jest narożnik, gdzie spotkaliśmy dwie niespodzianki, ale one są na szczęście do wysokości chudziaka maksymalnie tutaj w jednym poletku, drugi się kończy centymetr poniżej, także nie ma problemu. Tak to bym musiał wołać koparkę, musiałaby to wyciągać. Kamienie są za wielkie, a między nimi tutaj jeszcze jest trzeci taki wielki, także po prostu przemierzyłem, wszystko się mieści pod chudziakiem, także nie, nie będę tutaj specjalnie z tego powodu płakał. Tutaj sznurek jest podniesiony, także tym się nie sugerujcie. Generalnie wszystko jest wyrównane. Tu sobie zostawiam wejście i zaraz pójdę po zagęszczarkę, żeby tutaj przejechać, umocnić wszystko na obwodzie, e, i będę robił mały szalunek właśnie pod chudziaka. Tu sobie powiesiłem ściągawkę, jak to wygląda, i także coś tutaj chyba widać, a w każdym razie jest takie słońce, że hej. E, także no generalnie tutaj będzie wjazd do garażu, czyli o tamten bok, czyli trzeba by było obrócić o sto osiemdziesiąt patrząc tutaj. Także wjazd do garażu tutaj jest, jak widzicie, mocniejszy, większy fundament, bo tutaj będzie stał komin i to będzie taka część, nazwijmy to warsztatowa, tak? Tutaj będzie garaż, magazyn, jak zwał, tak zwał. I ten, no cały fundament mniej więcej o coś takiego, ale to nic odkrywczego. Wiele tak wygląda. Także no jeszcze raz tutaj popodnosiłem wszystkie te tyczki, które podpierały mi. Zaraz idę po zagęszczarkę i zaczniemy zabawę.